Witam. Nazywam się Konrad Opala, jestem konsultantem biznesowym w firmie Q A D Polska. Zapraszam do obejrzenia prezentacji dotyczącej zastosowań Lean Manufacturing w praktycznym użyciu systemów E R P. Planowanie środowiska Kanban w różnych jego aspektach, śledzenie poszczególnych kart, wizualizacja sytuacji na shop floorze, czy też rozszerzenie Lean na cały łańcuch dostaw to to, co stanowi o zastosowaniu Lean Manufacturing w praktyce używania systemów E R P i o tym chciałbym dzisiaj opowiadać. Planowanie środowiska Kanban to kilka istotnych elementów, takich jak planowanie dziennego popytu, bardzo ważnego z punktu widzenia obliczania ilości kart Kanban w pętli, określanie zapasu bezpieczeństwa na poszczególnych supermarketach, obliczanie danych opisujących procesy produkcyjne, takich w szczególności jak parametr E P E I, czas cyklu czy czas taktu, czy wreszcie planowanie to możliwość zbudowania harmonogramu i kolejki dla procesów typu Peacemaker. Spójrzmy, jak wygląda to w systemie Q A D. Procesy związane z Lean Manufacturing zajmują istotne miejsce pośród funkcji produkcyjnych. Wśród nich obliczanie średniego popytu dziennego dla kart Kanban. Odbywa się to na zasadzie definiowania szablonu popytu, który pozwala na pobieranie danych o spodziewanym popycie z przyszłości, głównie na podstawie danych M R P i prognoz oraz na bazie historycznej, opierając się w tym przypadku na danych transakcyjnych. Szablon obliczeń popytu przypisywany jest do indeksu znajdującego się w poszczególnych pętlach Kanban. Na tej podstawie oraz na bazie danych z M R P oraz danych z historii transakcji obliczane jest średnie dzienne zapotrzebowanie, które następnie wykorzystywane jest do obliczenia ilości kart Kanban dla danej szczególnej pętli. Na podobnej zasadzie kalkulowany jest zapas bezpieczeństwa. Również zaglądając w przód bądź w historię transakcji, system przy pomocy kilku algorytmów kalkuluje wymaganą wielkość zapasu bezpieczeństwa. Zapas bezpieczeństwa może być również definiowany ręcznie oraz jako ilość dni spodziewanego popytu. W planowaniu środowiska Kanban istotne znaczenie mają dane opisujące proces produkcyjny. Na podstawie zdefiniowanych danych statycznych procesu produkcyjnego, jego czasu dostępnego oraz danych technologicznych, system kalkuluje parametry takie jak czas cyklu, czas zmiany, e, czas taktu, czy też bardzo ważny parametr, jakim jest E P E I, czyli Every Part, Every Interval, mówiący nam o tym, jak często w ramach danego procesu powinny następować przezbrojenia. W przypadku procesu typu Peacemaker, który steruje całym strumieniem wartości Kanban w danym przedsiębiorstwie, bardzo ważne staje się ułożenie kolejki kilku indeksów, które mogą być wyko-, wykonywane w ramach danego procesu.
Do tego służy narzędzie pod tytułem Level Mix Workbench, które na podstawie wszystkich wcześniej skalkulowanych danych określa właściwą ilość indeksów produkowanych w każdym dniu, na każdej zmianie, tworząc idealny miks w taki sposób, aby możliwe było jak najrzadsze przezbrajanie oraz jak największe prawdopodobieństwo dostępności danego indeksu w magazynie w momencie wywołania klienta. Obsługa Kanban w systemie E R P to w szczególności zarządzanie ilością kart Kanban w pętli, symulowanie i analizowanie zapasów, które mogą być odłożone w ramach wszystkich pętli czy całego strumienia wartości, generowanie i drukowanie kart, zarządzanie zgubionymi kartami, czy też szczegółowe i detaliczne śledzenie transakcji Kanban na każdym etapie ich występowania. Obsługa kart Kanban odbywa się przy pomocy funkcjonalności nazywanej Kanban Workbench, gdzie w jednym miejscu grupowane są informacje o wszystkich pętlach Kanban zdefiniowanych w naszym systemie. Dane te można modyfikować, analizować i na tej podstawie zarządzać całym środowiskiem Kanban. Zawężając widok jedynie do indeksów finalnego montażu, spójrzmy, jak Workbench zachowuje się w, mom- w momencie modyfikowania niektórych danych. Jak widać na ekranie, w przypadku zmodyfikowania dziennego zapotrzebowania liczba kart w danej pętli została automatycznie przeliczona i dostosowana do aktualnego dziennego zapotrzebowania. Spójrzmy, w jaki sposób system oblicza ilość kart Kanban w pętli na podstawie dziennego zapotrzebowania oraz łącznych czasów realizacji dla poszczególnych kart Kanban. System wylicza ilość indeksu, która będzie uwięziona w pętli Kanban w trakcie realizacji produkcji. Do ilości indeksów potrzebnych w czasie realizacji kart Kanban należy doliczyć wielkość zapasu bezpieczeństwa, który jest albo kalkulowany przez system, albo określany na podstawie ilości dni bezpieczeństwa odniesionych do popytu. W ten sposób powstaje nam tak zwany punkt zlecenia, czyli tak naprawdę ilość jednostek indeksów, która będzie stanowiła maksymalną ilość znajdującą się w całej pętli Kanban, czy to w produkcji, czy to na supermarkecie. Dla każdej pętli Kanban zdefiniowana jest tak zwana ilość Kanban, czyli tak naprawdę ilość sztuk odnosząca się do pojedynczej karty Kanban. W ten sposób punkt zlecenia, który zaokrąglony jest w górę, dzieli się przez ilość w karcie Kanban i powstaje nam informacja o ilości wymaganych kart Kanban, które powinny ciągle krążyć w pętli po to, żeby sprostać wymaganiom ze strony dziennego popytu. W ten sposób Kanban Workbench pozwala nam zarządzać ilością kart, w szczególności pokazując nam porównanie pomiędzy ilością kart obecnie wygenerowanych i wydrukowanych, czyli tych znajdujących się fizycznie na shop floorze, oraz liczbą kart, które powinny być dodane lub odjęte z, ze wszystkich istniejących pętli. Jest to bardzo ważny wskaźnik dla wszystkich osób planujących działalność Kanban.
Planowaniu ilości kart Kanban w pętli towarzyszy analiza wielkości zapasów, które będą się odkładały w ramach produkcji w toku bądź na supermarketach, a są one ściśle związane z ilością kart w każdej pętli. Modyfikowanie, dodawanie, odejmowanie kart Kanban pozwala śledzić bezpośredni wpływ na tak zwaną maksymalną zbiorczą wielkość zapasu w ramach wybranego, wybranej grupy procesów produkcyjnych. Zaplanowane i zbilansowane środowisko Kanban pozwala na wydrukowanie bądź zdezaktywowanie kart Kanban, które znajdują się na produkcji. Każda karta Kanban oznaczona jest indywidualnym numerem identyfikacyjnym, co pozwala na jej dokładne śledzenie w całym systemie produkcyjnym. Obsługa kart Kanban w systemie Q A D pozwala na szerokie raportowanie sytuacji związanej z każdą pojedynczą kartą Kanban, a także na prowadzenie określonych transakcji zgodnych z cyklem życia każdej z kart. Praktyczne zastosowanie Lean Manufacturing w systemach E R P to także elementy związane z wizualizacją, w szczególności elektroniczny Kanban w miejsce papierowego, pulpity pozwalające na ocenę sytuacji i sterowanie produkcją w ramach określonych procesów, a także śledzenie na bieżąco K P I-ów, które mówią nam o tym, jak wygląda sytuacja na produkcji. Wyobraźmy sobie sytuację, w której na stanowiskach pracy w ramach procesów produkcyjnych znajdują się ekrany pokazujące elektronicznie karty, które powinny zostać wykonane, przesunięte, zużyte i tak dalej. Wyobraźmy sobie, że każda karta Kanban ma kod kreskowy, który pozwala na jej zeskanowanie i zarejestrowanie fazy, w której się znajduje. Wyobraźmy sobie wreszcie menadżerów produkcji, którym, którzy mają możliwość oglądania online wykresu pokazującego, ile kart znajduje się w określonej fazie cyklu życia, e, e, karty Kanban. W ten sposób następuje faktyczna i praktyczna wizualizacja kart Kanban w przedsiębiorstwie produkcyjnym. Karta zeskanowana pokazuje się pracownikowi jako karta do wykonania, przesunięcia, zużycia i tak dalej. Natomiast menadżerowie mają możliwość online śledzenia sytuacji związanej z daną kartą. Lean Manufacturing nie odnosi się już tylko do tego, co dzieje się od drzwi do drzwi w ramach firmy. To także wyjście i spojrzenie na cały supply chain w ujęciu kilku współpracujących ze sobą zakładów. Także i w praktycznym zastosowaniu Lean w systemach E R P znajduje to swoje odzwierciedlenie. W szczególności poprzez umożliwienie wyjścia poza własny zakład z informacją o pętlach Kanban, poprzez komunikowanie o zapotrzebowaniach, poprzez Kanban z dostawcami, uproszczone transakcje oraz systematyczną ocenę dostawców. W systemie Q A D wyjście z łańcuchem dostaw do naszych dostawców, rozszerzenie go na inne zakłady odbywa się poprzez portal Q A D Supplier Visualization. Dostawca logujący się do tego portalu ma możliwość śledzenia stanu dla każdej z pętli Kanban, w ramach której następują relacje między dostawcą a producentem.
szczegółowego wglądu w poszczególne karty Kanban i dokonywania faktycznych wysyłek materiałów na bazie kart Kanban zwizualizowanych w tym portalu. Każda karta ma swój numer, a w ramach całej pętli określone są odpowiednie poziomy zapasów bezpieczeństwa i punktów zamawiania. Wysłanie odbywa się poprzez wydrukowanie karty Kanban, zmianę jej statusu i przyklejenie z kodem kreskowym na opakowaniu. W ten sposób transakcje są momentalnie rejestrowane w portalu, a przy przyjęciu jest możliwość przeprowadzenia szybkiej identyfikacji. Portal służy również do zarządzania w trybie min-max oraz w trybie harmonogramów dostaw i dyskretnych zamówień zakupu, ale to jest już częścią innej prezentacji. Proszę spojrzeć na ekran. Operator portalu drukuje kartę Kanban. Karta Kanban jest wysyłana wraz z towarem i ułatwia łatwe przyjęcie po stronie producenta. W każdym momencie czasu stan kart w pętli jest uwidoczniony w systemie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.